Cześć, tutaj Łapki.pl. Dzisiaj mamy coś nowego na naszym kanale. Będzie to porównanie rękawic. Zaczniemy od modeli treningowych dwóch polskich firm, Regio oraz 4keepers. Skupimy się w tym porównaniu bardziej na suchych faktach, jakichś cechach zewnętrznych rękawic oraz pierwszych odczuciach. Nie będziemy ich kompleksowo testować, tak jak wcześniej robiliśmy to na naszym kanale. Rękawice otrzymaliśmy dzięki firmie Ergol, za co bardzo dziękujemy. Dlaczego to są akurat rękawice treningowe w tym porównaniu? Dlatego, że prosiliście nas, abyśmy spróbowali coś powiedzieć o troszeczkę tańszych rękawicach, które nie kosztują aż tak dużych pieniędzy. Są to rękawice, które dosyć podobnie wypadają pod względem cenowym, ponieważ 4keepers kosztują około 119 zł, z kolei rękawice Regio kosztują 5 zł więcej. Nie jest to duża różnica, ale powiemy coś o tych rękawicach. Dobrze. Zacznijmy od 4keepers. Tak, zapięcie, rzep dosyć mocno trzyma. W rękawicy można odczuć, że łapka jest naprawdę mięciutka w środku. Tak, pierwsze odczucie. No miękkość. W końcu zastosowano tutaj 4 mm lateks Super Soft. Na pewno rękawica jest wygodna. Co prawda już po założeniu czuję, że jest mi trochę w niej ciepło, więc w gorętsze dni może być to problem, no ale teraz mamy zimę. Do wentylacji zastosowano system Air Mesh. O palmie już powiedziałem. Z kolei back, no tutaj widzimy prostotę. Fajnie, że z tyłu zastosowano lateks, który zwiększa nam miękkość tej rękawicy. Pod względem designu rękawica wygląda schludnie. No, widzimy tutaj, 4keepers nie zmieniło za dużo pod tym względem, po prostu są pomarańczowe wstawki. Nie możemy złego słowa na ten temat powiedzieć. Poprzeczne cięcie nadaje mobilności rękawicy. Jedyny minus jest to środkowy palec w tych łapkach, ponieważ on jest troszeczkę wyrolowany, ustawiony naturalnie i jeśli tak trzymamy, on troszeczkę odstaje. Na pewno nie jest to wygodne i rękawica jest dosyć wąska, nawet jak na krój rollfinger. Teraz pora kolej na Regio. Na pewno rękawica w środku nie jest już taka miękka, ale nadal jest komfortowa, nie możemy powiedzieć. Zapięcie. No niestety zapięcie, które szwankowało w Regio już jakiś czas temu, ponieważ rzep Jest no, dość wątpliwej jakości, ponieważ nie trzyma dosyć mocno, ale fajne jest to, że on jest zaokrąglony, dlatego nie będzie aż tak odstawał. Lateks na Regio jest troszeczkę twardszy, jest to niemiecki naturalny lateks New Basic. O właściwościach klejących nie powiemy nic, ponieważ nie mamy tych rękawic udostępnionych na kompleksowy test. Można powiedzieć, że rękawica jest lepiej wyprofilowana do dłoni w porównaniu z 4keepers, ponieważ jest szersza, wykonana w taki lekki łuk skośny i na pewno wszystkie palce są ustawione dosyć szeroko, jest tutaj dużo miejsca, dlatego na pewno nie będziemy czuć jakiegoś ucisku pomiędzy palcami. Kciuk tak samo, podobnie jak w 4keepers, jest dobrze wykonany pod względem cięcia. No back tutaj na pewno przegrywa z 4keepers, ponieważ jest wykonany z syntetycznego materiału. Designersko przypomina pierwsze rękawice Giga Grip. No, sprzedawało się dosyć dobrze swego czasu, więc na pewno fajnie wygląda ta rękawica z tyłu, no ale na pewno troszeczkę uroku odejmuje im właśnie ten syntetyczne wykończenie. Z kolei nie czujemy aż takiego dużego ciepła jak w 4keepers, jest na pewno to lepiej zastosowane. Możliwe, że jest troszeczkę mniej wyściółki w niej, ale rękawica jest dosyć solidna, mobilna, podobnie poprzeczne cięcie, troszeczkę lżejsze. Co otrzymujemy w zestawie do tych rękawic? Między innymi w Regio otrzymujemy płyn do czyszczenia rękawic. Z kolei w przypadku 4keepers jest to pianka do czyszczenia rękawic. Płyn Regio już testowaliśmy na naszym kanale. Z 4keepers testowaliśmy też płyn, a tutaj mamy akurat piankę. No ale krótka refleksja, streszczenie tamtego testu, tak. Pod względem płynu Regio na pewno właściwości czyszczące niespotykane na rynku i tu nie mówimy tylko o rynku polskim, tylko można powiedzieć na europejskim, bo płyn ten dużo lepiej czyścił niż Reuscha czy Adidasa. Na pewno bardzo dobrze usuwa brud. No, jedynym mankamentem jest to, że dosyć ciężko jest go wypłukać z rękawicy i zapach jest, no ale to zapach nie jest dosyć przyjemny, no ale to jest akurat nie jest najważniejszą cechą w przypadku czyszczenia rękawic. 4keepers testowaliśmy płyn, tutaj mamy piankę, coś powiemy o płynie. No, w przypadku 4keepers ten płyn bardzo fajnie sprawdzał się, kiedy rękawica nie jest dość mocno ubrudzona, ponieważ możemy ją szybciutko przemyć Płyn nie wchodzi tak głęboko w warstwy rękawicy, ale spokojnie radzi sobie z tymi zabrudzeniami. No ale jak już mówiliśmy, przy mocniejszych zabrudzeniach radzimy płyn Regio, a przy lżejszych 4keepers. No i 4keepers to fajnym dodatkiem do tego jest, że zapach tego płynu przypomina zapach brzoskwini i na pewno jest to przyjemniejsze podczas czyszczenia rękawic. Małe podsumowanie i porównanie tych rękawic. Obie rękawice wykonano w kroju Rollfinger. Rękawica 4keepers jest minimalnie lżejsza od swojego odpowiednika w Regio. Zapięcia nie różnią się od swoich wyższych modelach w danych firmach, natomiast zapięcie 4keepers, rzep w nim jest mocniejszy, trudniej go odpiąć, ale z kolei nie podoba nam się ten kwadratowe zakończenie. Z kolei w Regio mamy właśnie zaokrąglone zakończenie, no ale niestety ten rzep bardzo łatwo odpinać i dość szybko się niszczy. Backhand. Backhand 4keepers na pewno dużo bardziej przypadł nam do gustu. Jest mięciutki, przypomina nawet niektóre rękawice ze średniej półki, za co duży plus dla 4keepers. Z kolei w Regio niestety zastosowano syntetyk, co dość mocno utwardza rękawicę. No i wizualnie nie wygląda za przyjemnie ta rękawica. Pod względem designu rękawice postawiły na prostotę. 4keepers jest to rękawica, która nawiązuje do swoich modeli w serii Champ, czyli jest oparta głównie na białym kolorze. Z pomarańczowymi wstawkami, wygląda to dosyć schludnie. Na pewno nie jest przesadzona. Wiadomo, może się brudzić, ale to samo możemy powiedzieć w przypadku Regio. No tutaj kolorystyka nawiązuje do modeli z jednego z pierwszych modeli Regio, czyli modelu Giga. No, gdyby nie wykonanie tego baku, na pewno by to wyglądało przyjemniej. Palm. Lateks w 4keepers jest grubszy o pół milimetra, ma 4 mm grubości. Jest to lateks super soft. No, co możemy odczuć, jest dosyć mięciutki. Przyjemny w dotyku. O właściwościach klejących nie będziemy się wypowiadać, ponieważ nie mamy tej rękawicy przeznaczonej na test, dlatego nie powiemy nic na ten temat. Z kolei w Regio jest to 3,5 mm lateks Basic. Jest on troszeczkę twardszy, no ale to już kto co woli. Tutaj może to mieć troszeczkę wpływ później na właściwości ścieralne rękawicy, ale tak samo nie możemy się wypowiedzieć na ten temat. Na plus dla Regio na pewno jest Budowa rękawicy, ponieważ palce są rozstawione dosyć szeroko, nie są ściśnięte. Dłoń jest naturalnie ułożona. Z kolei 4keepers te palce są troszeczkę ściśnięte, co może zobaczycie tutaj porównanie. Szczególnie środkowy palec jest troszeczkę wyrolowany, dlatego nie jest to zbyt wygodne. Kciuki. Kciuki są dosyć mobilne, więc no, tutaj postawiłbym na remis. Jak już mówiłem, cenowo rękawice są podobne. Jeśli mielibyśmy wybierać jedną z tych, to nie chcielibyśmy wyróżnić, bo tutaj to już jest kwestia gustu. Jednak troszeczkę bardziej przypadły nam do gustu rękawice 4keepers, ale jak powiedzieliśmy, rękawica Regio jest to bardzo dobra rękawica także. Dlatego myślę, że <clears throat> dla każdego młodego bramkarza czy bramkarza, który posiada mniejszy budżet na rękawice, są to dwie łapki godne polecenia. Myślę, że na pewno się nie zawiedziecie, jeśli je zakupicie. Ale jedno, co musicie pamiętać, to jak dostajecie jeden czy drugi płyn, trzeba je stosować, po każdym treningu myć, ponieważ nawet najlepsza rękawica nic Wam nie pomoże za piątym, szóstym razem, jeśli będzie miała w sobie brud. Jeśli Wam się spodobał ten filmik, to tradycyjnie zapraszamy do subskrybowania, lajkowania i podzielcie się koniecznie swoim komentarzem, co sądzicie na temat tych rękawic. Jeśli ktoś z Was miał takie rękawice, powiedzcie, jakie macie swoje przemyślenia na ten temat. Zapraszamy właśnie do dyskusji. Koniecznie odwiedźcie nasz fanpage na Facebooku i zapraszamy Was na naszą stronę internetową Łapki.org. Z tej strony to wszystko. Dziękujemy Wam za oglądanie i zapraszamy do oglądania kolejnych odcinków.
Come a little closer. Take my hand tonight.